Przyznam szczerze, że śpiewając kolektę, to trochę mi się głos załamał z poruszenia, jak wielu z Was zdecydowało się odpowiedzieć na zaproszenie. Nie tyle parafii, co ufam zaproszenie Ducha Świętego, by ruszyć w tę drogę. Ale do rzeczy. Moi drodzy, kilka lat temu, kiedy byłem jeszcze w poprzedniej parafii, może 3-4, po liturgii Wielkiego Piątku, wróciłem do swojego mieszkania. Akurat mój pokój wychodził na ogród i las, w którym mamy dom jako Pallotyni. Zaczął padać wiosenny deszcz. Otworzyłem balkon i to, co usłyszałem, zostało aż do dzisiaj we mnie. Padał wiosenny deszcz i śpiewały ptaki. I choć to było po liturgii Wielkiego Piątku, ja czułem się, jakby to był poranek wielkanocny. Ten deszcz, zapach drzew, śpiewające ptaki po prostu jakby z ogrodu rajskiego. To było dla mnie głębokie takie przeżycie duchowe, bo do dziś czuję pokój tamtego momentu. Czemu od tego zaczynam? Bo droga krzyżowa, męka Pana Jezusa i Jego śmierć i ta nasza nocna droga krzyżowa ma nas zaprowadzić do ogrodu rajskiego. Ma nas zaprowadzić do zmartwychwstałego, do życia. Drzewa, pośród których będziemy iść, rzeka, którą będziemy słyszeć, wszystko to, co będzie nas otaczać, ciemność, ma nam pomóc w modlitwie. Ma pomóc naszym zmysłom, byśmy spotkali Jezusa, byśmy przeżyli Jego drogę krzyżową. Owszem, kałuże, błoto będą jakąś przeszkodą, ale my nie idziemy na spacer. Nie idziemy na wycieczkę. Idziemy przeżywać mękę Pana Jezusa, by ta męka nas przemieniła. I te trudności też są ważne. Moi drodzy, taka nocna droga krzyżowa nie jest wymysłem ostatnich lat. Przez wieki chrześcijanie szli wiele kilometrów, przeżywając drogę krzyżową. Powstały miejscowości jak Kalwaria Zebrzydowska, Kalwaria Pacławska i dróżki, które mają tam kilkanaście, kilkadziesiąt kilometrów. Więc jest to tradycja Kościoła. Dlaczego ważna? Bo moi drodzy, w niejednym kościele już droga krzyżowa wygląda tak, że ludzie siedzą w ławce, albo tylko wstają, albo klęczą. W niejednym kościele już się nie idzie za krzyżem.
Jest to rozważanie stacji Drogi Krzyżowej, ale nie jest to do końca droga krzyżowa. Droga krzyżowa to kroczenie. Dlatego tak cennym jest to, że masz siły, zdrowie, możliwość, by pójść na tę drogę, by przeżyć trud, by tym trudem przeprosić za swoje grzechy, ale też zawierzyć swoje życie Bogu. Każdy z nas idzie w jakiejś intencji. Każdy z nas ma jakąś osobistą intencję. Ale skoro przybyliście tutaj, chciałbym prosić Was, byście się chociaż jedno Zdrowaś Mario pomodlili za naszą parafię, za tych, którzy przez te kilka tygodni przygotowywali tę drogę. Ale też bardzo mocno chcę prosić o modlitwę, bo taka jest intencja też tej drogi krzyżowej, byście modlili się za swoje parafie, za miejscowości, z których jesteście, ale bardzo mocno za naszą ojczyznę i za świat o pokój. Jeszcze w nocy słuchałem konferencji geopolitycznej, w której specjaliści mówią, że ten tydzień, który przeżywamy, jest jednym z ważniejszych w wieku. Bo to, co robią obecnie władcy tego świata, prowadzi niemalże na skraj wojny. Dlatego ten trud proszę, ofiaruj też o pokój na świecie. By Bóg uchronił i naszą ojczyznę, ale świat od wojny. Bo tylko Pan i Władca Jezus może zatrzymać głupotę ludzi. Ruszamy w noc. Noc nie jest przypadkowym czasem, bo najważniejsze wydarzenia zbawienia dokonały się w nocy, począwszy od wcielenia Chrystusa. Bóg i Zbawca rodzi się w nocy, staje się człowiekiem. I najważniejsze święta dla chrześcijan to jest Wielka Noc. Noc zbawienia, która właściwie nie trwa tylko 12 godzin. Zaczyna się Wielki Czwartek wieczorem i trwa do poranka wielkanocnego. Noc śmierci Chrystusa. Ale noc, w której wyłania się życie o imieniu Jezus. I wkraczając w tę dzisiejszą noc na drogę krzyżową, to czas, w którym masz niejako przeżyć śmierć, masz niejako przeżyć lęk, masz niejako przeżyć ból i cierpienie. Masz przeżyć zmaganie, by wyjść do życia. Do życia o imieniu Jezus.
Już od niedzieli modlimy się prefacją o męce pańskiej, w której wybrzmiewa, by zajaśniała potęga krzyża, potęga Chrystusa ukrzyżowanego. Być może niektórzy znają z nas historię świętego Benedykta, założyciela benedyktynów. Proboszcz, który nie mógł znieść świętości Benedykta, który żył w jaskini, chciał go otruć. Wlał do wina trucizny. Ale Benedykt tak mocno wierzył w moc krzyża, że kiedy pobłogosławił to wino, nie wiedząc, że jest zatrute, kielich się rozprysł. I Benedykt układa modlitwę, którą chrześcijanie powtarzają na całym świecie. Crux sancta sit mihi lux, non draco sit mihi dux. Krzyż święty niech będzie mi światłem, a demon niech nie będzie mi przewodnikiem. Podczas tej nocy niech to krzyż będzie dla ciebie światłem. Owszem, będziesz mieć czołówkę, latarkę, ale kiedy przeżyjesz zmęczenie, lęk, smutek, ściskaj mocno krzyż i podnoś go. Prosiłem was, byście przygotowali swoje krzyże, bo w tej drodze chodzi, by przeżyć moc krzyża, by zajaśniała potęga krzyża nad twoją chorobą, by zajaśniała potęga krzyża nad twoim nałogiem, by zajaśniała potęga krzyża nad konfliktami w twoim domu, w twojej rodzinie, by zajaśniała potęga krzyża nad grzechem i słabością. Ale może się też coś dziwnego wydarzyć na tej drodze. Może być tak, że Duch Święty podczas tej modlitwy przypomni ci coś z przeszłości. Może coś trudnego, nie zignoruj tego. Kilka lat temu, jak szedłem podczas takiej nocnej drogi krzyżowej, towarzyszyłem osobie i z serca tej osoby wydobyło się doświadczenie sprzed wielu, wielu lat. Bardzo bolesne. Ale podczas tej nocnej drogi krzyżowej, oddane to Bogu, przemodlone, ten moment, kiedy to się wydobyło i było oddane Bogu, rozpoczęło proces bardzo mocnego uzdrowienia tego doświadczenia dla tej osoby. I Duch Święty też może coś w tobie ułożyć, coś uleczyć. I na koniec, dla mnie jedną z piękniejszych dróg krzyżowych jest droga w Koloseum. Wielki Piątek, której przewodniczy papież. Od wielu lat staram się do liturgii Wielkiego Piątku włączyć i towarzyszyć, bo tam wielu chrześcijan przelało krew, jak Chrystus.
I myślę, że każdy z Was pamięta, jak święty Jan Paweł II nie mógł już wyruszyć w tę drogę. Nie mógł nawet być tam na miejscu, ale był chory w kaplicy w Watykanie. I każdy z nas pamięta to, co zrobił. Tulił krzyż. Moi drodzy, idziecie z przyjaciółmi, z rodziną, z dziećmi, z kimś, kto jest dla was bliski. W tej drodze nie wstydźcie się ucałować krzyż. Nie wstydźcie się do niego przytulić. Nie wstydźcie się go nieść wysoko. Życzę Tobie i sobie, by ta droga była głębokim spotkaniem z Jezusem, ale by po tej drodze w Twoim sercu zrodziła się wielka miłość do krzyża. By krzyż był dla Ciebie jednym z najważniejszych przedmiotów modlitwy nie tylko dziś, ale przez cały rok. By był środkiem do głębokiego zjednoczenia z Chrystusem. Amen.